Cześć! Dzisiaj mam dla Was przepis na łatwy, pyszny i efektowny deser. Będą to sułtańskie roladki. Zapraszam do oglądania. Oto potrzebne składniki. Litr mleka, 2/3 szklanki cukru, 1 cała i 1/4 szklanki mąki pszennej, cukier waniliowy 16 gramów, 30 gramów masła, śmietanka 36% 200 gramów, 2 łyżeczki cukru pudru, 1 szklanka wiórków kokosowych oraz trochę orzechów włoskich. Na blachę taką z piekarnika wysypujemy wiórki kokosowe. Trochę je przyduszam. Staramy się, aby nie było pustych miejsc. Mleko podzieliłam na dwie części. Do garnka wlałam 600 ml mleka, a do drugiego naczynia 400 ml. I do tego mleka w garnku dodaję cukier i cukier waniliowy. I zagotowuję. Natomiast do tej mniejszej części dodaję mąkę pszenną. Mąkę wcześniej już przesiałam. I teraz muszę dokładnie wymieszać, aby pozbyć się grudek. I mam już gładki płyn. Gdy mleko się zagotowało, zmniejszam ogień na najmniejszy i wlewam tę drugą część mleka. Wymieszane z mąką. I teraz gotuję, mieszając, aż zacznie gęstnieć. Mieszamy dobrze po spodzie, aby się nie przypaliło. I już mam masę coraz gęstszą. I gdy masa jest już taka gęsta, dodaję masło. Jeśli masa nie jest aksamitna, możemy ją zblendować. Gorącą masę wylewam na wiórki kokosowe. Delikatnie rozprowadzam.
Jest ok. I jeśli ta blacha zmieści Wam się w lodówce, to można włożyć, a jeśli nie, to zostawiamy na całą noc, aby ta masa całkowicie zastygła. Gdy masa zastygła tak, że po dotknięciu nie brudzi ręki, możemy przystąpić do dalszej pracy. 200 g śmietany 36% ubijam. Pod koniec ubijania dodam 2 łyżeczki cukru pudru. Dodaję 2 łyżeczki cukru pudru. I śmietana ma już idealną konsystencję. Na masie budyniowej rozsmaruję ubitą śmietanę. Teraz kroję na paski. Trochę orzechów zostawiam do dekoracji, a resztę siekam. Siekam bardzo drobno. Każdy pasek posypuję posiekanymi orzechami włoskimi. I zwijam w roladkę. Zawsze ten pierwszy najtrudniej zwijam.
Roladki udekoruję włoskimi orzechami. I gotowe. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i go wypróbujecie, bo roladki są przepyszne.